Siemaneczko, witamy dzień kolejny po Airbnb u Pawła. Znowu znajdujemy się na dużej linii. Plan na dzisiaj jest taki, żeby też sobie poflipować trochę na tej linii, e, troszeczkę się rozlatać na nowo. Dzisiaj troszeczkę, jak widzicie po drzewach, wiatr daje się we znaki, ale na przyszłych zawodach też pewnie będzie wiało, więc to powiedzmy, że to nie powinno nam dzisiaj rzutować. I plan na dzisiaj jest taki, że również pokatujemy więcej tą średnią linię, tą mniejszą linię. Na końcu jest rezi i właśnie na tym rezi coś chciałbym tam też zasadzić, jakieś, jakieś triki, ale na razie tak na rozgrzeweczkę polecimy sobie z dużą linią. Dzisiaj jest jeszcze szybciej na tej dużej linii. T-bogenik i flipek na spokojnie. Cyk. I tutaj tabletopik. Podsypaliśmy wczoraj tutaj korę dosyć mocno do góry, dzięki czemu lądowanie jest jeszcze bardziej takie w pionie i te triki się ląduje dużo przyjemniej dzisiaj. Okej, bardzo bym chciał zrobić z tego step downa sui. Kiedyś robiłem, mi się wydaje, z sui ze step downa, może nie konkretnie tego, ale o, stykałem się drugą ręką. Będzie do powtórki. Uuu. Lecę. Okej, drugie podejście. Jest. Siedzi wam. Tutaj zasadzimy sobie takiego whipka. I jeszcze jednego. I cyk. Dobra, lecimy. Małe trailsy. Pierwsza hopeczka. Druga hopeczka. Trzecia hopeczka. I tutaj na rezi pykniemy sobie dwa barki. I tutaj jest taka banda mega dobra. Ja nie mogę. Co jest grane? Widzieliście kiedyś taką bandę? Banda sto osiemdziesiąt stopni. Zbudowana na trzech czy na czterech metrach. Mega ciekawa sprawa. Dawaj dwa! Raz! A, półtora. Okej, zasadzimy sobie teraz jakiś taki mały przejeździk. Zaczniemy sobie T-Bogenem na pierwszej. Teraz tak no hander na drugiej. Sui na trzeciej. I tutaj backflipek. Ale nie miałem prędkości, musiałem tak. Dobra, lecimy jeszcze raz. Tutaj sobie zasadzimy T-Bogena. Tutaj sui. Tutaj tak no hander wklejone i flipek. Dobra. Wow. Wow. <laughs> <laughs> To jest niesamowite, że ty jesteś od razu w formie, nie? Po tak długiej przerwie. O! Czy będzie pierwszy backflip? Daj mu! Yo! Pierwsza próba w życiu. Szacuneczek.
Daj mu!
Dawaj! Dawaj! Yo! Yo! I żółwiczek, elegancko. Pierwszy backflip, odhaczony, zrobiony, nauczony. Tak trzeba żyć.
Nie, nie, to jest śmierć.
Lecimy. Jest! Przejeździk z wczoraj siedzi. Polish Mountain. Pierwszy raz zasadziłem jeszcze barka na tym stepdownie.
O!
Zajaweczka. Dajcie mi znać w komentarzu, czy też tak macie, że czasami po takiej sesyjce, wczoraj przyładowaliśmy taką dosyć mocną sesyjkę i tak się dzisiaj czułem taki dosyć taki poobijany, troszeczkę taki zmęczony, wymęczony. Dajcie mi znać, czy też tak macie, że następnego dnia wam się tak, aż tak nie macie takiej zajawy, żeby iść na rower, bo właśnie się tak czujecie tacy poobijani. I ja też teraz też tak się nie czuję niby na rowerze, a okazuje się, że jeżdżę lepiej niż wczoraj. Ja nie wiem, macie coś takiego, czy to jest jakiś ewenement, że czujecie się słabiej, a jednak jeździcie lepiej? Nie wiem, dziwne mi się to wydaje. No na pewno jest to spoko, że już człowiek jest wczuty w tę hopę i się nie musi zastanawiać jakoś za dużo, tylko ma to wszystko, wiesz, powczuwane. I co, taka ciekawostka ode mnie. Tire grabik. Tutaj sobie zrobimy T-Bogena. Ale te backflipy są idealne tutaj. W poprzednim miesiącu, jak to oglądacie, to chyba w poprzednim, była opcja poskładać u mnie koła.
Że kupując obręcze, kupując piasty i szprychy, zaplatam wam to koło w gratisie i ta promocja wróci jak coś. Tylko teraz po prostu troszeczkę śmigam po eventach, troszeczkę po tripach i nie mam kiedy tych kół e, tak dla was poskładać, ale ta promka jak coś jeszcze wróci. Nie chłopaki? Także się nie martwcie, tylko po prostu obserwujcie. Też zawsze daję znać na Instagramie, że jest taka opcja, rzeczy porobić. Ale co do wysyłek, to wysyłki lecą standardowo. Staram się wysyłać towar jeszcze tego samego dnia, co zamówienie wpadło. Często gdzieś tam lecę jeszcze do paczkomatu na noc. Ktoś tam coś kupił, wiadomo, o dwudziestej. Kurier już po to nie przyjedzie, ale ja jadę do paczkomatu, jeszcze to podrzucam i po prostu wysyłam, żeby ktoś to miał dzień szybciej. No nie, to też jest ważna sprawa. Nikt nie lubi czekać na części. Myślę, że to w przyszłości na pewno zaowocuje, bo piszecie mi potem, że dzięki mnie udało wam się złożyć ten rower, że gdzieś tam wam pomogłem w tym, czy, czy właśnie szybko ogarnąłem wysyłkę, zdążyliście na tripa pojechać, po prostu macie rower w ważnym dla was dniu. To jest dla mnie też ważne i też, też tak to robię, żeby było po prostu w porządku. I a propos w porządku, zrobimy teraz sobie taki luźny przejazd. Dawno nie robiłem takiego zwykłego whipa. I sobie myślę, teraz zrobię taki przejazd z whipkiem. Tutaj tabletopik taki mały. A tutaj sobie pogniemy. O nie. No nie, to był taki polski whip. Jeszcze raz. Tutaj taki mały tabletopik. O, coś tam było pogięte. Wow. Wow. Wystarczy. I korzystając z okazji, że ten odcinek już powoli dobiega do końca, to chciałbym podziękować Pawłowi, jak to oglądasz, że miałem możliwość tutaj potrenować przed ważnymi dla mnie eventami, bo przede mną event w Warszawie, Kazurka, Bike Fest. Chciałbym tam zrobić naprawdę fajny przejazd i myślę, że trening tutaj na pewno, na pewno poskutkuje tym, że będzie mi go zrobić dużo łatwiej. Przede mną Kalnica, przede mną jeszcze kilka innych eventów i dlatego też mega jaram się, że w tym sezonie mega dużo jeżdżę na Shine. No i to jest po prostu mega dobra rakieta i śmigam na nim teraz cały czas. Mimo że mam jeszcze Thunderbirda, to ta pierwsza połowa sezonu będzie właśnie typowo na Shine. Dzięki chłopakom z Dartmoor Bikes za wsparcie. Pozdrowionki dla dirtowy kropka p l, czyli dla mnie. Wbijajcie na stronę, kupujcie. Będę miał wtedy hajs na wyjazdy i, i po prostu na życie, szczerze mówiąc. Także, także dzięki wielkie każdemu, kto tam zrobił zakupy, kto tam napisał coś miłego. No dziękuję po prostu, bo dzięki wam mogę robić to, co kocham robić, więc jest zajawa. I w ten oto sposób kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że przetrwaliście przez te ogłoszenia parafialne i ogólnie, że jaracie się tak jak ja, na przykład z tego double backflipa. To jest coś, czego nie robiłem w sumie i cieszę się bardzo, że siadło w gąbę. I plan jest taki, żeby to zrobić również w tym sezonie na twardo. E, bardzo bym chciał to zrobić gdzieś. Może nie na takie twardo, twardo, że na jakimś konteście, ale myślę, że na jakimś takim odjeżdżanym flybagu, e, takie, takie resi bagu, coś takiego jak tam było na Baltikach, czy, czy coś takiego, co ma Dawid na ogrodzie, to myślę, że to jest dobre miejsce, by to sobie dziabnąć, no bo skuteczność jest, tylko to trzeba po prostu zrobić. Przełamanie się jest najgorsze, no nie? No i to tyle. Widzimy się już wkrótce z fartem.